Tu WAZAARI lecimy dalej z akcją w Assassin's Creed Odyssey Game Plus. Nasza Kasandra tym razem zalicza kolejne lokacje na Fokidzie, w Fokidzie, na Fokidzie, jak wolicie. Proponuję w tym momencie grobowiec pierwszej Pytii zaliczyć, ale żeby to zrobić, przenieśmy się tutaj i jeżeli będzie kowal, to póki pamiętam, upgrade'ujemy naszą broń na wyższy level 90. Broń i zbroję oczywiście. Rozejrzyjmy się, jest kowal, widzę kowala gdzieś tam. Fajne, cały rydwan złoty. Ciekawe, czy coś takiego budowano z prawdziwego szarozłotego złota, czy to tylko było powleczone złotem albo pomalowane w tym kolorze, no ale jeżeli byłoby z prawdziwego, to no nie chcę się w to wierzyć, szczerze mówiąc. No, idziemy. Pochodnia nam przeszkodziła, to było ognisko i jest kowal. Nie wiem, czy chcę właściwie tą broń, na pewno nie. Weźmiemy sobie do tego złotą. I co? Ta fajnie wygląda. To nadaje 200 do obrażeń wojownika, do obrażeń zdolności przełamujących. Chyba dobre będzie. To asasyna nam raczej niepotrzebna, tak. 19 do wojownika, 21 do wojownika, ale to może wynikać z różnicy w levelach. Jeszcze coś takiego. Dobra, tą wybiorę sobie tą z ciężkich siecznych i już
Finest quality merchandise.
ulepszamy sobie to, co trzymamy. A co trzymamy jest, widzicie, obwódką. Lewy przycisk ulepszenie. Ok, automatycznie ulepsza nam do maksymalnego naszego poziomu. Tą naszą broń ulubioną, alternatywną też sobie ulepszymy, dlaczego nie? Łuk też sobie ulepszymy, który ja trzymam, ten. Nigdy nie wiadomo, czy się nie przyda. No i oczywiście naszą zbroję. To była jakaś korona na głowę. Tutaj mamy coś tam na ręce. Legendarne wszystko z grawerunkiem. Łuk nie był z grawerunkiem?
Dziwne. Ja kiedy indziej to sobie zweryfikuję. Na razie po prostu to, co mam założone, to upgrade'uję. I to jest chyba wszystko. Spójrzmy sobie w takim razie.
Please ask for anything you need.
Pozbyliśmy się trochę czego? Zresztą tak, skoro nie no, łuk powinien być z grawerunkiem, bezsprzecznie. Ale nie widzę. To ma grawerunek. Tutaj wszystkie rzeczy mają grawerunek. Okej. Jak tak, to skoro już jestem u niego, to mogę też posprzedawać kilka rzeczy. Sprzedaj cały czas lewy przycisk myszy, tak jak mówiłem już, niestety nie ma możliwości tutaj zrobienia tak, żeby sprzedać wszystko na raz. A szkoda. Nuda, co? Ale przetrwajcie to kiedyś też to trzeba zrobić. Kupę kasy się zarabia za sprzedaż. Alternatywą jest oczywiście rozkładanie, czyli prawym przyciskiem myszy przytrzymanie i rozmontowanie tych części, dzięki czemu zdobywamy różne surowce. Ale zauważcie, że ja tych surowców też mam no, od groma, więc nie muszę tego robić. Kasa się przyda na kolejne upgrade'y kolejnych broni, bo na to też idzie kupę kasy. Się łuków nazbierało. Najwięcej chyba, jak widać, tych łuków różnych. Nakryć głowy jest raptem 7.
Ok, a wszystkie towary niepotrzebne sprzedajemy w ten sposób.
My thanks.
My thanks. A jeszcze zobaczmy, czy ma coś ciekawego do kupienia. Na przykład konia, którego nie mam, ale nie ma.
Thanks for stopping by.
Dobra, thanks, thanks, thanks. Mapa. Lecimy do następnej lokacji. Wiem, że to była chwila nudy, ale to wam wynagrodzi grobowiec pierwszej... kogoś tam. O, jest tam. Gdzieś. Heja, ja. Ale mam złotą maczugę. Dużo garnków, nawet starożytną stelę. Co nam dają stele? Zwiększają nam... Gdzie jesteśmy jeszcze? Spójrzcie na mapie. Jesteśmy tutaj. Tu. Grobowiec pierwszej Pytii. Stele dają nam zwiększenie o 1 poziom, znaczy umiejętności. Możemy sobie coś tam wybrać, tak? Patrz, no tutaj oczywiście podpalamy, żeby było jaśniej. Jak jest coś takiego, warto to rozwalić, bo często, o, tak jak i tu, za czymś takim kryje się tajemne przejście. I tu podpalamy. O, <laughs> tak bywa też. Za tym się znajduje. Dobra, dobra. No, może od ciebie się podpalimy. Właśnie dlatego nie, jak podpalimy coś takiego, to trzeba szybko odejść. O, i jest skrzynia. Broni jest jakiś wąż marny. Bierzemy skrzynię, cyk. To tu, a tylko starożytną stelę. I zobaczcie, następna. Być może tam też się coś kryje. Już oczywiście, że tak. Jak żeby mogło być inaczej. Ja mogłem tam jeszcze żeśmy nie byli tak w jednym miejscu. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Tu już się gubię. No podpal. No podpal. No właśnie, tylko nie siebie. I jest kolejna skrzynia. Dziwne, że nie było częścią zadania odnalezienie skrzyń wszystkich.
No sporo można zyskać w takich czym? W takich grobowcach. Jest to sporo do zbierania, sporo do zarobienia. Przy okazji ciekawe widoczki, tu żeśmy nie wchodzili, prawda? No podpal, podpal. Okay. No. Wiecie co? Chciałbym spróbować, czy mogę. Ale raczej nie mogę czegoś takiego rozwalić. No nie mogę. Więc z powrotem podpalamy sobie i co? W tą stronę się pójść nie da. Tu mamy kolejnego węża. Kolejne palenie. Tu sobie ten. Oj, patrzcie, a tu się, no jeszcze tak, rozwalamy tego i tu się przypatrzcie tej ścianie. Jest wyraźnie popękana. I teraz, uwaga, co tu się stanie, kiedy w taką ścianę czymś uderzę. Widzicie? <laughs> Można się przebić do tajemnego pomieszczenia. A co jest w tym tajemnym pomieszczeniu? Nasza stella poszukiwana. Można przeoczyć, da się przeoczyć to. I góra skarbów. Oczywiście, tak, tak, tak. Dobra. Stella. Proszę. Tak jakbyśmy czytali, oglądali obrazki, coś tam, coś tam. I dostaniemy za chwilę kolejny punkt do przydzielenia do umiejętności. Już. Pada nam lokacja zaliczona. Grobowiec pierwszej Pytii. Wyjdziemy sobie tędy. I w prawym górnym rogu widzicie pod naszym stopniem naszego rozwoju jakby. Czymś takim jest, pokazało się +1 ze skrzydełkami. To oznacza, że jeszcze sobie spróbuję tak coś rozwalić taki. Nawet tego, nawet trafić to nie mogę dobrze. Od pana, dobra, nie. Co oznacza, że możemy ten punkt przydzielić. Teraz tak, tutaj jest z tyłu przejście, więc odsuwamy i możemy już sobie tędy śmiało wyjść. No.
I pamiętacie, gdzie jesteśmy? Bo ja nie. Ale chyba wtedy poszedłem w prawo, za to nie poszedłem raczej tutaj, tak, tutaj a mnie nie było. Jeszcze coś do przeszukania. 54 drachmy. Jest jakiś ołtarz, a ołtarz się da rozwalić. Któryś tam coś żeśmy rozwalali, taki gdzieś tam podobny. Tego się nie da. To dobra, to chyba w tej lokacji będzie wszystko. Fajnie byłoby na żywo pozwiedzać takie miejsca naprawdę. Pewnie czułbym, gęsią skórkę bym dostał, ale miałbym frajdę ze zwiedzenia czegoś takiego. Koń na nas fajnie, że zaczekał. Lokacja jest zaliczona i zasuwamy do kolejnej. Teraz zróbmy ciekawą. Grota niedźwiedzia. Zabij zwierzę alfa. Bliżej chyba będzie, jak się przetransportujemy stąd. No i proszę, gdzie jest to zwierzę alfa? Jest tam 300 metrów i skok wiary. O, pięknie. Pięknie. Wołamy kunia. To by było nieco szybciej. No chodź, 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 chodź. Dobra. Skaczemy. Nie wiem, którędy będzie wygodnie pojechać. O. Dobra. Niedźwiedzie raczej nie są zbyt trudnymi przeciwnikami. Zaczniemy od R. Chyba to ten, raczej stawiam, że to ten biały jest tym zwierzęciem alfa. Jest inny od innych. Patrzcie, widzicie, dwa podwójne uderzenie. O, kurde nie, czwórka, czwórka, nie zdążyłem, ale draka, ale draka. <laughs> Odwołuję to, co powiedziałem o tych niebezpiecznych zwierzętach. Wtopa. Gdzie nas cofnie? Mam nadzieję, że do samej sprzed walki. Tak, na szczęście. Schodzimy. Nie ma sensu walczyć z niedźwiedziami na koniu.
Noż kurde. Jeszcze tamten biały się nami nie zainteresował. Tak? Ale już chyba właśnie dałem trafić. O, jest 250 mistrz ciężkiej broni. Świetnie. Świetnie właśnie o to chodziło. R. Jeszcze raz R. O, koń nasz nam przeszkadza. Jedyneczkę zaliczymy sobie. Nieźle, całkiem ta jedynka zadziałała. Moglibyśmy znowu R, ale wezmę trójkę tym razem. Uciekać, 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 uciekać. O. Dobra. Aż się boję. Kopniaka może zobaczymy, jak tutaj działa kopniak na niedźwiedzia. <laughs> Nieźle. Co? <laughs> Od razu się położył. No przykro mi. Musiało boleć. Przeszukanie. Zabieramy to nasze. I musimy zinfiltrować oczywiście tą jaskinię, bo no, niby jest ukończona, ale niedźwiedź nam został. Jedyneczkę damy. Bo na pewno w jaskini jest, a nuż się trafi znowu trop. O kurde. Trop czciciela, tak jak było, pamiętacie, w którejś z poprzednich jaskiń. No, dobra, naprawiamy się, żeby właśnie przypadkiem zupełnie się nie trafiło tak, że nas jakiś byle niedźwiedź wykończy. Dobra. A, jeszcze miałem oczywiście w naszych zwiększyć zdolność, skoro możemy, to czemu nie? Assassin i to ulepszamy. 5 z 20. Okej. Nie wyskakuje informacja, że jest w pobliżu ślad tego, ale mamy pewne coś wyjątkowego w skrzyni. O, właśnie, pewnie w tej skrzyni. No, jest, widzicie, jakieś wdzianko, sukieneczka. Już zęby się czają na truchło, tak.
Dobra. Mapa. Była ciekawa lokacja. Była, powiedzcie, że była. Tu mamy kolejną. Gdzie to jest? Ela. O, tam. 170 metrów. Ok. A, właśnie sobie przypomniałem, że tą bronią zrobiłem już mistrza. Spójrzmy, czy mamy jeszcze jakąś broń, którą mógłbym... To na pewno mistrza mam. Kostury. Jeszcze kosturami nie walczyłem. No to weźmy kostura. Złotego jakiegoś. Tego też muszę sobie podnieść oczywiście poziom do właściwego, ale póki co będę walczył tym, czym mam. Dobra, co my tu mamy w tym obozie bandytów, żeby go zaliczyć? Tu jest skrzynia do wzięcia, tu jest do uwolnienia więzień, a żołnierze aktualnie opuścili obóz, bo polecieli za czymś tam. No to możemy jak najbardziej skorzystać. Pyk. I uwalniamy więźnia. No i lokacja zakończona bez walki. Zgadza się? Niech on jeszcze ucieknie. Dobra. Obóz bandytów Lamii. W związku z czym siadamy na kunia, bierzemy mapę i wyznaczamy kolejny cel, kolejną lokację. A kolejną lokacją będzie, powiedzmy, ten znak zapytania. Co to będzie? Co nas tam spotka? Zaraz zobaczymy. Muszę was przeprosić na chwilę. No co tam mają?
Dobra. Dobrze. Pojedziemy. No to na razie. To od razu powiem. No od razu jak podwiozę, czyli około godziny drugiej czy drugiej. No, to na razie. Przepraszam was, miałem telefon, musiałem odebrać.
Come on.
Od córy mojej. Od córy się nie odrzuca połączeń. Już nie powiem, od kogo można, <laughs> ale od córki nigdy. Dzisiaj myślę, że zrobimy też live'a. Być może będzie to live z, najprawdopodobniej nawet powiem, będzie to live z Simsów, więc kogo Simsy interesują i live z Majeszka TV, to serdecznie zapraszam. Będzie się działo z pewnością.
They'll be watching for me. I need to be careful.
Tutaj lepiej jest je załatwić po cichu. To są te, zdaje się, te córy Artemidy, czy jakie tam, które niestety potrafią niefajnie strzelać z łuku ognistymi strzałami. O, to jest kostur, ale szybko została, pierwszy raz chyba tym walczę. Ua. Całkiem nieźle to sobie daje radę. Została to mało zabiera, ale no właśnie. Widzicie, tak to działa. Strzelają ognistymi strzałami. Mam nadzieję, że się nie dam trafić. No patrzcie, laska. Uch. Nie, nie, nie. Muszę się naprawić. No, czwórka. Kurczę. Ucieczka, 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 ucieczka. Nie dać się trafić. Czwóreczka. Dobra. I już mogę wracać.
Nie. Dobra. Uff, już mnie dreszcze przechodziły. Dobra, coś tam z niej zabraliśmy. Tutaj mamy skrzynię, która nas interesuje i w tej lokacji, proszę Państwa, mamy już wszystko. Wychodzimy, obóz w lesie zakończony w bezpieczne miejsce, gdzie sobie dokonamy zapisu gry i zapraszam Was na kolejny odcinek. Na razie, będzie się działo.